Cześć! Tym razem pokażę Ci, w jaki sposób możesz podłączyć kontrolę wersji do swojego projektu w Unreal Engine. No i oczywiście w jaki sposób możesz to zrobić całkowicie za darmo. Ale najpierw w ogóle czym jest kontrola wersji? Pewnie nie raz byłeś w momencie, w którym tworzyłeś swój projekt i chciałeś na przykład odpalić ten projekt na innym swoim komputerze. Albo na przykład rozwijałeś projekt i stwierdziłeś, że chciałbyś, aby jakiś twój kolega również miał do niego dostęp i żeby mógł po prostu go pobrać, żeby sobie tam zmienił swoje rzeczy i wtedy, żebyś ty również mógł zobaczyć, co on zrobił. Do tego właśnie służy kontrola wersji, czyli jednocześnie to jest miejsce do współpracy z innymi osobami, a także taki super sposób na śledzenie zmian i tworzenie po prostu kopii zapasowych, żeby zawsze można było wrócić do tego, co już masz zrobione. I w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób możesz zastosować tutaj Unity Version Control. Mimo że to jest od Unity, czyli od konkurencyjnego programu do tworzenia gier, to mimo wszystko można tego używać do każdego projektu, również w Unreal Engine. Więc na samym początku, żeby w ogóle zacząć, przejdź na stronę unity.com, kliknij tutaj ikonkę z prawej u góry i zaloguj się do swojego konta Unity. Jeżeli tworzysz grę na Unreal Engine, to prawdopodobnie nie masz konta na Unity, więc kliknij tutaj Create Account i po prostu stwórz darmowe konto Unity. Jak to zrobisz, to zaloguj się na to konto i przejdź pod kolejny link. Chodzi mi tutaj o cloud.unity.com. Gdy już tu wejdziesz, zobaczysz coś takiego. To jest nasze główne centrum zarządzania wszystkimi naszymi projektami, jakie tworzymy w Unity, w Unrealu czy w jakimkolwiek innym programie. Żeby rozpocząć nasz projekt, przejdź tutaj do Projects z lewej strony i tutaj z prawej strony wybierz sobie New, żebyśmy stworzyli nowy projekt, do którego później będziemy dodawać pliki z Unreal Engine. Nazwę to na przykład nasza gra w Unreal Engine. Coś takiego. I po prostu klikam Create. No i tak jak widzisz, nasz projekt się stworzył i automatycznie weszliśmy do tego projektu. To, co jest tutaj, to jest właśnie projekt, w którym aktualnie jesteśmy. I teraz w tym projekcie będziemy musieli stworzyć repozytorium, czyli po prostu taki folder, takie miejsce na nasze pliki, do którego będziemy wysyłać wszystko, co będziemy zmieniać. Żeby to zrobić, wybierz tutaj z lewej strony DevOps. Jeżeli tego nie masz w tym miejscu, to kliknij plusik i w tym miejscu po prostu wyszukaj DevOps. Jak już w to wejdziemy, to z lewej strony będziesz miał coś takiego jak Repositories, czyli właśnie repozytorium, które chcemy stworzyć. I to tutaj będziemy wrzucać nasze pliki. Czyli klikam New Repository, żeby stworzyć nowe repozytorium i tutaj nazywamy to repozytorium, czyli miejsce, gdzie będziemy wrzucać pliki. Załóżmy, że nazwę to po prostu nasze repo, czyli nasze repozytorium i klikam Create. Wtedy w naszym projekcie nasza gra w Unreal Engine zostanie stworzone nowe repozytorium, które się nazywa nasze repo. I to jest w sumie wszystko, co musimy zrobić na tej stronie. Teraz na samym dole tutaj kliknij Download UVCS. Ten UVCS to jest taki specjalny program Unity Version Control, dzięki któremu będziesz mógł zarządzać tymi plikami bezpośrednio na swoim komputerze. Po prostu aplikacja, którą włączasz i tam będzie ci się wyświetlało, co zmieniłeś i co dodałeś. Jak już pobierzesz ten program, zainstalujesz i zalogujesz się do tego programu dokładnie tym samym hasłem i loginem, którego używałeś do logowania na stronie Unity, To zobaczysz mniej więcej coś takiego. Żeby poruszać się po tym programie, będziesz po prostu musiał znaleźć tutaj z lewej u góry taką ikonkę domku i w tym miejscu zobaczysz wszystkie swoje repozytoria, do których jesteś podłączony. Ja tu mam kilka innych, ale one są nieistotne. Ty będziesz widział prawdopodobnie jedno, jedyne repozytorium, które przed chwilą stworzyliśmy. I ono jest tutaj. Nasza gra w Unreal Engine, to jest nazwa projektu i nasze repo, czyli to właśnie stworzyliśmy. Kliknę sobie teraz tutaj ten niebieski przycisk. No i żeby to działało, będę tutaj musiał wybrać miejsce na dysku, w którym będzie mój projekt Unreal Engine. Jeszcze tego projektu nie ma, więc na razie tutaj zapauzujmy i wróćmy do Unreala, stwórzmy nowy projekt i wtedy wrócimy z powrotem tutaj. Po prostu uruchamiam sobie najnowszą wersję Unreala, chwilę poczekam, żeby to mi się włączyło i wybiorę sobie miejsce, w którym chcę stworzyć nowy projekt. Czyli wybieram sobie, załóżmy tutaj gry, załóżmy, że chcę stworzyć grę pierwszoosobową i tutaj nazwę ten projekt, czyli na przykład niech to będzie kontrola wersji w ten sposób. No i klikam Create. Teraz chwilkę poczekam, aż to mi się stworzy i zaraz do Ciebie wracam. Jesteśmy już w Unrealu, mamy standardową naszą pierwszą taką podstawową grę i tutaj na razie nie będziemy nic robić. Wróćmy z powrotem tutaj i w tym miejscu wybiorę sobie folder, w którym ten projekt został stworzony. Więc klikam przeglądaj i tak jak widzisz, jest tutaj folder o nazwie kontrola wersji, którego stworzyliśmy przed chwilą. Wybieram go. Mogę ewentualnie zmienić nazwę, która będzie się wyświetlała tutaj u mnie w aplikacji, ale nie robię tego i klikam download. Dzięki temu weszliśmy do tego naszego repozytorium. Z lewej u góry jest napisane nasza gra w Unreal Engine, nasze repo. I jak wejdę w Pending Changes, to zobaczę wszystkie pliki, które znajdują się w tym folderze już teraz. I już mogę je wysłać na serwer Unity Version Control. Po prostu klikam sobie z lewej strony tutaj, minimalizuję to i widzę, że mam w swoim folderze 332 pliki, które muszą zostać zsynchronizowane z moim serwerem. Więc piszę tutaj po prostu w opisie tego, co wrzucam, wrzucam pierwsze pliki projektu, żebym po prostu wiedział, co ja tutaj zrobiłem. I klikam Check In. I teraz te wszystkie 332 pliki zostają po prostu wysłane na serwer Unity Version Control. Muszę chwilę poczekać, żeby to się w ogóle zrobiło i za chwilę znowu do Ciebie wrócę. Gdy to się wysłało, wejdźmy sobie w Branch Explorer tutaj z lewej strony i zobaczysz takie kropki. Te kropki oznaczają wszystkie zmiany, jakie wprowadziliśmy w projekcie. Na samym początku, jak najadę na to, wyświetli mi się po prostu początek mojego całego projektu. Później kolejna kropka to jest wrzucam pierwsze pliki projektu, czyli nasza zmiana, wrzucenie wszystkich plików, które stworzył nam Unreal Engine. Jak sobie dwa razy na to kliknę, to zobaczę wszystkie pliki, które wchodzą w skład tego naszego projektu. No dobra, czyli wchodzę sobie teraz do Unreala i załóżmy, że sobie coś tam zmodyfikuję. Wezmę sobie wszystkie te elementy, powywalam, super, i ewentualnie dodam tutaj na samym środku jakiś obiekt. Niech to będzie na przykład taka kostka. Bardzo fajne zmiany, właśnie tak chciałem, żeby mój projekt wyglądał. Zapisuję teraz, klikam Ctrl S, żeby zapisać zmiany na tej scenie i ewentualnie Ctrl Shift S, żeby zapisać zmiany w całym projekcie. Jak to jest zrobione? Znowu wracam sobie do plastika, znowu przechodzę do Pending Changes i widzę, że już tutaj pojawiły się jakieś zmiany. To są wszystkie rzeczy, które właśnie zmodyfikowaliśmy w Unrealu. Czyli znowu, żeby to wysłać na serwer i żeby to już było zapisane, zaznaczam sobie wszystkie te rzeczy i wpisuję tutaj komentarz tego, co się zmieniło. Czyli na przykład dodałem Kloca i klikam check in, żeby to wysłać na serwer. No i super, wszystkie zmiany poszły. Wchodzę do Branch Explorer i widzę, tutaj jest trzecia kropka o nazwie właśnie dodałem kloca. Jak wejdę sobie w Change Sets z lewej strony, to też widzę wszystko w formie listy, ale ja tam wolę przeglądać sobie tutaj w formie tych kropeczek. I teraz mamy najbardziej aktualną wersję projektu w Unrealu i wszyscy, którzy się podłączą do tego projektu, również będą widzieli dokładnie to samo. Ale jest jeszcze coś, co może ci troszeczkę ułatwić życie, żeby tak się nie przełączać między tymi aplikacjami. Jak wejdziesz sobie na Faba, czyli taki rynek różnego rodzaju asetów i elementów do Unreal Engine, to znajdziesz coś takiego jak Unity Version Control Plastic SCM. Oznacza to, że po prostu Unity stworzyło specjalny plugin, taki dodatek do Unreala, który dodaje więcej możliwości właśnie integracji z tym Unity Version Control. Tutaj będziesz miał na początku przycisk dodaj do biblioteki, po prostu dodaj to do biblioteki i kliknij wyświetl w programie uruchamiającym. Tutaj dajesz otwórz i przeniesie ciebie prawdopodobnie do twojej biblioteki w Epic Games Launcher. W tym miejscu tutaj wyszukaj sobie Unity i tutaj będzie zainstaluj w silniku Unity Version Control. Klikasz zainstaluj w silniku, wybierasz wersję silnika, która ciebie interesuje, i dajesz po prostu zainstaluj. Jak to już będzie zainstalowane, wejdź sobie teraz w Edit, Plugins i w tym miejscu również wpisz Unity. Powinieneś mieć takie coś jak Plastic SCM włączone. Jeżeli nie jest włączone, to włącz to. I jeżeli to będzie aktywowane, to z prawej na dole pojawi się opcja Revision Control. Kliknij na to i wybierz Connect to Revision Control. Teraz tutaj jako provider wybierz po prostu Plastic SCM, czyli to Unity Version Control, z którego korzystamy. No i to w sumie wszystko, co jest nam potrzebne. Kliknij teraz Accept Settings i jesteśmy podłączeni. Tutaj wyświetli się taka zielona ikonka, to znaczy, że jesteśmy podłączeni. Tylko co to nam w ogóle daje? A daje nam całkiem sporo rzeczy. Na przykład, gdy będę sobie latał po scenie i ewentualnie zmodyfikuję kilka rzeczy, takie coś na przykład zrobię i dam zapisz, to teraz mi się wyświetli dodatkowe okno pytające, czy na pewno chcę zapisać te zmiany, które tutaj stworzyłem. Klikam Check Out Selected, dzięki czemu te wszystkie rzeczy zostały na pewno zapisane przez ten Unreal Engine. Tak samo jeżeli wejdę sobie do jakiegoś elementu, otworzę go i stwierdzę, że kurczę, ja bym chciał tutaj dodać inny materiał, załóżmy taki złoty, daję zapisz, to znowu się mnie zapyta, czy na pewno chcę to zapisać. Zapisuję to i teraz wszystkie te rzeczy oczywiście się zmieniły, ale gdy wejdę teraz w Revision Control i View Changes, to zobaczymy, że tutaj w tym miejscu mamy 9 zmian, które już zapisaliśmy i 16 zmian, które wprowadziliśmy, ale jeszcze ich nie zapisaliśmy. Więc teraz gdy wcisnę Ctrl Shift S, żeby zapisać wszystkie zmiany i oczywiście potwierdzę te zmiany, to zobaczymy, że mamy 25 zmian wprowadzonych. Dodatkowo, gdy popatrzę na te elementy, które zmodyfikowałem, to tutaj wyświetli mi się taka ikonka mówiąca właśnie o tym, że zmiany są wprowadzone, ale tylko i wyłącznie u mnie. Nie są jeszcze wysłane na serwer. Żeby wysłać je na serwer, znowu wróć tutaj, znowu wejdź do View Changes i w tym miejscu kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz Submit Change List. No i tutaj zrób dokładnie to samo, co robiłeś w plastiku, czyli po prostu napisz jakiś komentarz, co właśnie zmieniłeś. Ja tu na przykład napiszę modyfikacja Sceny i submit. Cyk. No i mamy potwierdzenie, że wszystko przeszło. Gdy teraz sobie to zminimalizuję, wejdę do plastika i odświeżę, to zobaczymy, że pojawiła się kolejna kropeczka i mamy modyfikacja sceny. I te pliki zostały tutaj wrzucone. Więc tak właśnie działa Unity Version Control, czyli po prostu kontrola wersji w Unreal Engine. Jeżeli pracujesz samemu, to już wszystko masz gotowe, ale jeżeli pracujesz z kimś, z jakąś osobą z zewnątrz, to będziesz musiał jeszcze wejść do swojego projektu tutaj w Unity Cloud, przejść do projektu, nad którym pracujesz i tutaj na dole w Project Members po prostu klikasz Add Members. Wpisujesz tutaj e-mail, do którego zostanie wysłane zaproszenie, klikasz Add to Project i ta osoba wtedy automatycznie zobaczy u siebie również ten projekt i będzie mogła go pobrać i wprowadzać zmiany dokładnie tak samo, jak robisz to ty. Czyli nie dosyć, że tworzymy tutaj takie backupy, kopie zapasowe naszego projektu, to jeszcze dodatkowo możemy współpracować z innymi osobami i po prostu tworzyć większy zespół, który pracuje nad jednym i tym samym projektem. Bardzo dużo osób ostatnio prosiło mnie o ten film i już jest, więc mam nadzieję, że faktycznie przyda się w waszych projektach i w waszych zespołach.